Dawid Korona, Juventa Perfopol Starachowice. Dawid, dla Ciebie specyficzne spotkanie. Zagrałeś przeciwko swoim byłym kolegom 90 minut na prawej obronie. Jak podsumujesz występ?
To znaczy ogólnie swój występ, no ogólnie zagraliśmy słabo jako drużyna, nie spełniliśmy założeń taktycznych, które sobie zakładaliśmy przed meczem. No cóż, no nie wyszedł nam ten mecz. Co dużo mówić, przy odrobinie szczęścia Czarni mogli nawet tutaj wywieźć ze Starachowic 3 punkty. No musimy jak najszybciej zapomnieć o tym spotkaniu, podnieść głowy do góry. We wtorek ciężkie spotkanie z Przebojem Wolbrom. Musimy się zmobilizować i zagrać przynajmniej tak jak w poprzednich dwóch spotkaniach z Garbarnią i z Orlętami Kielce, bo naprawdę wyglądało to już dosyć solidnie, a tak jak mówię, dzisiaj nam kompletnie to spotkanie nie wyszło. Nie wiem, w czym upatrywać, nie wiem, tak słabej dyspozycji. Nie wiem, trudno mi cokolwiek powiedzieć po takim spotkaniu.
Dawid, co działo się w przerwie w szatni?
No, co się działo w szatni, to może niech zostanie między nami, no. Padło <laughs> dużo ostrych słów. Byliśmy bardziej zmotywowani. Powinniśmy tak zagrać od początku spotkania, no ale no tak jak mówię, no im bliżej końca, tym bardziej gra nerwowa, wybijanka do przodu. Myśleliśmy, że może coś uda się na przebicie zagrać. No, w ogóle ci, no mecz bez koncepcji żadnej, no nie wiem. Trudno cokolwiek, tak mówię, powiedzieć coś mądrego po takim spotkaniu.